I kompletnie zapomniałem o kanale Życie w Ogrodzie dwa. No ten kanał powstał tylko i wyłącznie po to, bym ja sam sobie uświadamiał w chwilach kryzysu prowadzenia kanału Życie w Ogrodzie, no że bardzo trudno jest na YouTubie stworzyć kanał i mieć stu stałych widzów. Na kanale Życie w Ogrodzie, gdzie no, tymi tematami branżowymi jest zainteresowanie kilku tysięcy ludzi, a tutaj zobaczcie, zdrady, końce świata, kosmos, dużo odcinków i tak naprawdę myślę, że dziewięćdziesiąt procent widzów tutaj, tych subskrybentów, to są widzowie z kanału Życie w Ogrodzie, o którym kilka razy mówiłem, podawałem link. Więc bardzo trudno, ale dzisiaj postanowiłem się zmobilizować i nagrać taki filmik motywacyjny dla mężczyzn, no bo ja już sobie też zdałem w stu procentach sprawę z tego, no, że mężczyźni w naszym kraju i ogólnie rzecz biorąc na zachodzie jest jeszcze gorzej. No, że, że są w sposób bardzo, bardzo brutalny oszukani przez życie, bo to, yy, co my wiemy, no nie wiem, to co nam po prostu do głów się pakuje, bo dobrze wiemy, że ludzi się programuje od dziecka, tak? Informacje, które po prostu, no życie musi być takie jak u wszystkich, tak? Matrix. No i że yy, dla kobiet najważniejsze jest wnętrze, charakter, osobowość. To jest tak naprawdę kłamstwo. No, kobieta nie może powiedzieć, no, że podoba jej się ten wysoki, symetryczną twarzą, niegrzeczny, bezczelny chłopak, bo ona zostanie po prostu w sposób bardzo brutalny, no, oceniona. No, że co ty, próżna jesteś, przecież wiecie, to jest temat tabu, to jest tajemnica tak naprawdę. Tak samo właśnie jak testy D N A kobiety podobno wszystkie reagują bardzo źle. No, że jak testy D N A chcesz robić, że to nie jest twoje dziecko, to wypierdzielaj, jak mi nie ufasz. Dokładnie. To jest taka biologia. Jaki jest cel nagrania tego odcinka? No, poruszę taki temat. Najpierw fakty. Zobaczcie, wróćmy do czasów podstawówki, najmłodszych lat. Kto w klasie miał najwięcej koleżanek? Ten grzeczny chłopiec, grubawy miś, yy, który, yy, no... Nie, tylko ten niegrzeczny, nygus. Tylko on miał stado tych najładniejszych koleżanek. I to też wszystko przekłada się w życie dorosłe, moi drodzy. Czy ktoś z was kiedyś widział taki przypadek? Jeżeli jest tu jakaś osoba, która taki wyjątek yy, zna, niech napisze. Może piękna, atrakcyjna kobieta, inteligentna, no wiecie o co chodzi, jest żoną yy, kiepsko zarabiającego, pracującego fizycznie mężczyzny, który jest fajtłapą, który się marzy, który płacze, że on słabo zarabia, że on oszukany przez wszystkich, że wszyscy kradną, kombinują, on jest uczciwy, ona go przytula i go po głowie głaszcze, mówi: nie płacz miś, wszystko będzie dobrze, się liczy twoje serduszko. Tak nie ma. Nie ma takich przypadków. Wyjątkiem może być, no, że ten mężczyzna, ten gruby miś jest milionerem, wpływowym gościem, jest kimś, tak, w tej hierarchii. Wtedy dla kobiety, dla jej tego gadziego mózgu, tak, to jest sygnał, że może takiego mężczyznę pożądać. I powiem wam tak, jak to działa, ta nasza natura, przyroda. Mężczyzna musi zdobywać, robić karierę, dokładnie, iść do przodu, być człowiekiem, który odkrywa, a kobieta y, tych mężczyzn zdobywa. Bo tylko tacy mężczyźni, którzy y, idą w kierunku. Są trzy drogi dla was. I właśnie nagrywam ten odcinek, by tobie podpowiedzieć, co zrobić, by byś miał wokół siebie dużo kobiet, by te kobiety cię po prostu pragnęły. Idziesz albo w pieniądze, zarabianie pieniędzy, idziesz w politykę, we władzę, albo idziesz w karierę. Jeżeli pójdziesz w którą z tych trzech dróg, masz zapewniony sukces. Taki sukces, no że nie zostaniesz przez kobietę zgardzony. Bo widzicie, jaki jest problem. Gdy, no, kto bierze razem ślub, nikt nie myśli o tym, że się będzie rozstawać, tak? Ale kobieta po czasie jest zniechęcona. Ona sobie zdaje sprawę, no, że kurczę, całymi dniami pracujesz, jesteś w robocie i jeszcze zarabiasz za mało i ona jest rozczarowana. I wtedy y, jest, no, pogarda, tak? Bo ona sobie zdaje sprawę, że mogła poznać mężczyznę, który dałby jej w życiu lepszy standard. Także te dzieci od małego byłyby inteligentniejsze, korepetycje, wakacje lepsze, służba zdrowia, zachorujesz, już masz lepszą opiekę. A taki, który pracuje wiele godzin w fabryce, ci tego nie zapewni. Takie jest niestety życie, moi drodzy. Więc nie ma się czego bać i nie mieć tych kompleksów, bo właśnie o to chodzi, że nam się wydaje, że iść w stronę pieniędzy, kariery, sławy to jest co złego. Nie! Tak powiem, po prostu jesteśmy zaprogramowani, że to jest złe. Dokładnie. Dlatego właśnie większość mężczyzn w naszym kraju, yy, no tak jak do mnie też, te filmiki nagrywam i też tutaj w mojej okolicy ludzie mówią no mnie złe rzeczy, no, że ja się lansuję, że ja tak naprawdę, jeśli chodzi o te borówki, nie mam kompetencji, to jest wszystko słabe, gospodarstwo i tak dalej, może robię z siebie eksperta. No i co z tego? Tak trzeba, bo ja w oczach danej kobiety już jestem kimś lepszym niż byłem przed nagrywaniem filmików. Czyli robić coś trzeba i nie patrzeć na to, że ktoś nas krytykuje. Bo ci, którzy nas krytykują, to oni sami się po prostu boją yy, podjąć decyzji. Tak?
Są trzy drogi. A jeżeli nie pójdziesz żadną z tych dróg i nie pójdziesz w kierunku zarabiania pieniędzy, nie masz szans. Nawet jak będziesz piękny, przystojny, silnym mężczyzną umieśnionym. To jest za mało w tych czasach. Kiedyś może tak. Milion lat temu, gdy byłeś silnym samcem, to kobiety cię cały czas pożądały. Ale w tych czasach ktoś, kto jest załóżmy informatykiem, zarabia trzydzieści tysięcy miesięcznie, jest więcej warta tej kobiety niż ten napakowany, który może dać w mordę. Bo co? Komuś dasz mordę, pójdziesz do więzienia. A ten, który jest inteligentny, wpływowy, wystarczy komuś powie i cię przerobią na szaszłyki. Świat się zmienił, więc pieniądze są najważniejsze tak naprawdę. Bardzo ważne. I tak jak wam kiedyś wspominałem, że nawet, no, że się niby mówi, no, że kobieta jest tym mężczyzną tylko dla pieniędzy, ale jeżeli je masz, to ta kobieta cię nie zdradzi, bo się będzie bała i będzie miała za dużo do stracenia. Więc na koniec ja sam też nastawiam się na tę jedną z trzech dróg, by dla tych kobiet zrobić dobre wrażenie, żeby coś zdobyć w tym świecie. A gdy już coś zdobędziesz, to będziesz pewny tego, że w końcu wokół ciebie pojawią się poważne zawodniczki, które cię otoczą i już yy, no, będziesz już spełnionym mężczyzną. A pracując całymi dniami, mało zarabiając, nie masz żadnych szans. Najmniejszych szans nie masz na to, by się tobą no, zafascynowała kobieta, tak? By tak, byś zaczynał dzień od całusa w policzek, jesteś wspaniały. Działaj, jestem z siebie dumna. A nie krzyki. Przecież są podobno tacy mężczyźni, którzy zostają dłużej w pracy tylko dlatego, no bo nie chcą wracać do domu, do tej żony, bo ta żona ich jeszcze bardziej gnoi niż ich, niż, niż ich przełożony. Tak jest duży procent mężczyzn. Dokładnie. Kobiety są dla swoich mężczyzn bardzo, bardzo brutalne. Sąsiad kupił to, my tego nie mamy, my dalej jeździmy Skodą Fabią w L P G. Bardzo brutalne są. Jest po prostu przemoc psychiczna na mężczyznach. A ten, który ma albo sławę, albo pieniądze, albo władzę, kobieta się nie odważy powiedzieć coś złego. Mam nadzieję, że ten odcinek fajnie przyjmiecie, że się troszeczkę zmobilizujemy wspólnie i że jakoś postaramy się wyjść z tego Matrixa, że trzeba po prostu tutaj być aktywnym, działać i być sprytnym samcem. Dokładnie. I możemy w ten sposób wygrać życie. No i co, łapeczki pewnie, subskrypcje pewnie, chociaż to i tak nie ma tutaj żadnego znaczenia, no ale co tam się to powie. Pozdrawiam, dziewięć minut, a jak? Cześć!